Czołgiem, tu The Master. Dzisiaj pokażę bitwę ym, na czołgu T trzydzieści cztery. Bitwa była dosyć ładna. Myślę, że warta pokazania. Losowałem nas tutaj na topie, na mapie Abbey, czyli klasztor. Na tak zwanym dolnym kapie. Właściwie południowym. Dobra. Przyspieszę trochę. Zawsze nudne oczekiwanie, aż dojedzie się na pozycję. Dużo bitew mam nagranych z tej T trzydzieści cztery, to jest jednego dnia. W jednym dniu dosyć kilka ładnych bitew udało mi się zrobić. Tu chyba w Hellcata? Nie, nie pójdzie. Kolega był tak miły, że mi zasłonił. Nie trafiłem oczywiście. Z epicką celnością T trzydzieści cztery. Mógł tutaj od razu pojechać od dołu. Nie wiem, czy tak zrobię, nie pamiętam. Tutaj strzał poszedł ładny. No, chyba właśnie wpadłem na ten genialny pomysł. O, tu K V jeden S K. No i tutaj zagrałem źle, bo niepotrzebnie czekałem, mogłem od razu na nią pojechać. Oczywiście K V jeden S unable to penetrate. On ze swoim zero cztery, bo swoją świetną celnością we mnie trafi, z tego co pamiętam. Znowu. Słabo, słabo. No nie dobrze pamiętam, że tu dostanę od niego. No właśnie. Jak mówiłem, tutaj jest właśnie ten, gdzie mi strzelił. Taki weak spot. Może na tu strzelać. Dosyć często się tu wbijają. I tu sobie wyjeżdża szczęśliwie. Dostanie hita? Nie. Znowu. Kolejny fail. No, początek nie był zbyt ładny, to prawda, ale potem będzie lepiej, mi się wydaje. Przyspieszę trochę. Nie lubię takich No to trochę... On chyba strzeli jednak we mnie. A jednak nie zdążył. Aircraft ma krótsze przeładowanie ode mnie. sześć przecinek dziewięć sekundy. Jak dobrze pamiętam, ten T trzydzieści cztery mam dwanaście przecinek dziewięć. A jeszcze bija na nim nie mam. Chyba. Spieszę trochę. Okej. Padł K V jeden S. Jeszcze I trzeci. Z tego co pamiętam, super damage. Właśnie. W niego pójdzie. A szkoda pocisku na takie czołgi. Tutaj sobie... Już mówiłem kolegom, że wracali do bazy. Jeszcze mam przestrzelone tego T sto pięćdziesiąt. I weszło. Sam tutaj chyba już będę wracać do bazy. Super przejazd. No i kolega wyjechał. Bardzo ładny wyjazd. Godny pochwały. No i już właściwie pół minuty to jest dużo czasu, ale jakby wjechał drugi czołg na kapa, byłoby ciężko. T pięćdziesiąt sto właśnie on ma lepszy ode mnie zasięg widzenia. Okej. Here go weak spota, Ferdek. No dalej było trudne do wygrania. Szapie, kolega był na strzał. I tutaj Konrad powiedział, że ich T trzy cztery może pojechać nas od tyłu. Ja powinienem się na niego, na niego dojechać. Ten Ferdynand gdzieś się schował. Przyspieszę trochę. I tu właśnie jeszcze miał mniej H P niż ja, ale jednak każdy H P na wagę złota się potem okaże. A tutaj chyba jeszcze uda mu się oddać strzał we mnie.
Szybka walka. Mhm. No i tutaj chciałem... Już wiedzieliśmy, gdzie jest Ferdynand, bo on raczej od kapa nie odjedzie. To lepiej jakby kolega pojechał na bazę, zdjął artę i kapował. Już powiedziałem, żeby pojechał i zdjął artę, bo tutaj był chyba teraz najgroźniejszy przeciwnik. A Ferdynand też był bardzo dobry, on był niebieski bodajże. Że zbyt łatwo to nie było. On miał mnie na dwa strzały, ja na jego miałem też. On ma średni damage czterysta dziewięćdziesiąt, a ja pięć, a ja czterysta raczej. No tutaj chciałem, myślałem, że uda mi się go w niego strzelić. Ty. Ktoś strzelał chyba arta. Tutaj czekałem, aż arta sobie zejdzie. Jak on by on zdjął artę, to mógł albo kapować, albo pojechać na środek i stamtąd zdjąć tego Ferdynanda. A tak jak arta jest, to naprawdę ciężko było wyjechać. Przyspieszę trochę. O, tutaj jakiś wyjechał na mnie. Pierdek. Nie wiem, co mu się wydawało. Chyba że mnie przebije. Arta poszła. Ferdek też. W tym o, momencie mamy ostateczne poświęcenie. Taki medal za dwanaście fragów w Plutonie. No i tutaj żądza fraga. No niestety. O, właśnie Ferdynand sfailował. Ja też niestety. On już nie sfailuje teraz. Ale jest na strzał na szczęście. I naprawdę nie wiem, jakby to się skończyło, gdyby Ferdek nie zniszczył. A kolega nie zaczął kapować. No ale na szczęście bitwa wygrana. Teraz pokażę statystyki. No a tu wyniki bitwy. osiemdziesiąt jeden tysięcy zarobionych. trzy tysiące sto trzydzieści cztery expa. dwa tysiące siedemset sześćdziesiąt trzy damage'u. Ostateczne poświęcenie. Obrońca. Teraz zobaczę. Miałem dziewięćdziesiąt dwa obrony bazy. Także bitwa może nie była pod względem damage'u jakaś wielka. Expa też nie było zbyt wiele. Ale gdyby nie kolega miał siedem killi, miałbym Top Guna. Ostateczne poświęcenie i obrońca są dosyć wartościowe medale. Myślę, że się trochę przyczyniłem do wygrania bitwy. Także dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.